Witam Was bardzo serdecznie na mój czwarty kanał, czy tam trzeci. Dzisiaj właśnie powiedziałam, że będzie niespodzianka. A ta niespodzianka to była slime. Jak będzie dwie, będę robiła, dam wam tylko przepis, nie będę robiła, ale właśnie, bo nie skończyły mi się właśnie te składniki, ale na pewno wy macie, więc zaczynamy. Potrzebujemy miskę, łyżeczkę. Na pierwszy grudek to jest taki, nie wiem, jak musicie mieć pudełeczko i przykrywkę, bo jak nie zrobicie, no to on będzie taki twardy. Tak? Potrzebujemy płynu do naczyń, obojętnie jaki, i sól. Na pewno macie, bo ja mam tylko sól, ale nie martwcie się, kupię dzisiaj właśnie te składniki. I no, więc tak, najpierw wlacie płyn do miski, a potem mieszacie, nie wiem, też możecie, ale sól, ale ja lepiej nie robię tak. Więc mieszam i potem dodaję szczypta soli, bo jak zrobicie dużo, no to on się jakby nie zrobi, tak? Więc i potem, jak już będziecie to mieszali razem z tymi skrótkami, no i potem zrobicie na tej lodówki, na zamrażarnika, ale najwyższą półkę, żeby była. Więc i potem jest godzina, już mam 18:44. I z tak, nie wiem, jak będzie, żeby on się jakby zrobił, ale żeby nie był twardy, tak? Więc tak na 4, no 9 sekund. Nie wiem, bo jest godzina 44, to jeszcze za nie wiem ile jest tam. A trzeci, drugi, pierwszy, drugi składnik to zaraz się dowiecie. Tak, potrzebujemy klej, ja nie będę robiła tak klej, ale nie romany, nie wiem, klej, albo nie wiem, nie, niech będzie ten, nie, żeby nie był ten klej, no to więc jakieś inne składniki bez kleju, tak? Bez tam boraksu, coś takiego, tak?
To będzie właśnie tak, ale mąka, z dwóch składników też, mąka i albo żel do mycia się, albo szampon normalny do włosów, albo też można ogrzywkę, tylko że ta ogrzywka, jak zrobicie, to ten jakby będzie śmierdzić ten gludek nasz, ale jak zrobić tak, jak wam dałam ten przepis, czyli mąka i właśnie albo szampon, albo żel. Ale dobrze, żeby był taki żel gęsty, tak? Bo on się potem zrobi, ten glut. No i będziecie tak mąkę wsypać najbliżej dużo. A potem właśnie ten żel taki mieszacie i znowu do jednego pudełeczka wlewacie troszkę mąki, 10 kg ileś tam. Musimy to mieszać i wyjdzie tam super gludek, tak? Możecie dodać barwnik i coś tam, pa.